Serwus, dzisiaj na kanale recenzja zestawu z najnowszej części Thora, która swoją premierę będzie miała w lipcu 2022. Zestaw nazywa się Atak na Nowy Asgard. Ja jestem Łukasz, a to jest kanał Brick O'Clock. Serdecznie zapraszam na odcinek. Startujemy! Moi drodzy, w lipcu na ekrany kin wchodzi najnowsza część Thora. Będzie to trzecia część i ona jest taka troszkę bardziej komediowa, tak mi się wydaje, przynajmniej po zobaczeniu pierwszego trailera, który wyszedł 2 dni temu. Ale poza trailerem i poza zestawami LEGO staram się nie czytać żadnych, wiecie, opowieści fanów na forach i tak dalej, ponieważ no, nie chcę sobie odbierać jakby zabawy z seansu, więc jeśli powiem coś nie tak na którymś z postaci, no to nie miejcie do mnie pretensji, ponieważ no, poza trailerem i tym zestawem to o filmie nie wiem kompletnie nic. Okej, zobaczcie. Zestaw prezentuje się całkiem nieźle. Ma numer katalogowy 76207 i na opakowaniu nikt nie chwali się, ile jest w nim elementów, ponieważ tych elementów jest zaledwie około 150. Jak widzicie, tutaj z przodu opakowania mamy logo LEGO, mamy tutaj logo samego filmu, czyli Thor Love and Thunder, czyli w polskim tłumaczeniu wyszło Thor, Miłość i Grzmot. Oczywiście logo Marvel Studios. Na dole mamy logo Avengersów. Mamy tutaj tak, nazwę zestawu, że jest plus 7. No i co? No i w zestawie, podobnie jak w zestawie, który kiedyś tam recenzowałem z Eternalsów, mamy tutaj jednego stwora, który jest zbudowany z klocków oraz 3 minifigurki. I wydaje mi się, że ten zestaw warto jest kupić głównie dla minifigurek. No bo on katalogowo kosztuje 89,99 zł i swoją premierę będzie miał dopiero za 6 dni, więc de facto jest to taka troszkę recenzja, zapowiedź tego zestawu. Ale w tej cenie otrzymujemy tylko 159 elementów, de facto 3 minifigurki i tego stwora. Zobaczmy, jakie to są minifigurki. Jest tu Mighty Thor, czyli to jest potężna Thor. Grają Natalie Portman, więc to jest ta dziewczyna od Thora, więc ciekawe, co tam fabularnie się wydarzy. Mamy też Thora oraz Gora, którego gra Christian Bale, czyli też świetny aktor, więc jest na co czekać. No ten potwór to jest jakiś potwór z koszmarów, którego właśnie ten Gorr wezwał na atak na Nowy Asgard. Jestem ciekawy, czy no, jak to będzie fabularnie rozwiązane i jak będzie ta postać, ten stwór wyglądał na żywo. Bo widzimy, że ten Gorr ma całą białą twarz i taką jest jakby taką trochę mumią, więc zobaczymy, jak tam z charakteryzacją Christiana Bale'a, aczkolwiek on akurat jest mistrzem, przynajmniej dostosowania się do swoich ról. Dobra, ale koniec o filmie. Zobaczmy, co jest z tyłu opakowania.
No z tyłu opakowania mamy w sumie to samo, tylko znowu mamy figurki inaczej poustawiane. Mamy tutaj, widzimy, że Thor będzie miał dwie minki, ma też w ręce tego Stormbreakera, więc super. No i nic więcej się tu za bardzo nie dzieje. Mamy też logo MCU, mamy tutaj u góry też figurkę potężnej Thor, no, w skali 1 do 1. No, wiem, jak wyglądają figurki, więc nic specjalnego. Ok, lecimy zobaczyć, jak to wygląda w opakowaniu, czy jak wygląda książeczka, no i pędzę budować. Ok, zobaczmy, co jest w opakowaniu. Pozwoliłem sobie już troszkę naciąć ten karton, żeby poszło nam szybciej i bardziej gładko. Nie chciałem go też za bardzo uszkodzić. Karton jest taki miękki. No i tu jest jedna zapadka, którą oczywiście starałem się nie uszkodzić tym razem, ale widzę, że ok. Obwiniemy go, no i tutaj od środka. Bardzo cienki karton, ale to jest w sumie najtańszy zestaw z tej serii, z tego co kojarzę, więc... Ok, co my tu mamy? No to wszystko. Mamy tak, dwa woreczki, numer 2, numer 1. Tu mamy też te mini figurki z tego co widzę. I chyba jakiś sznurek, nie wiem co tam w środku, co tu jest na sznurku, ale widzę, że to jest typowe pudełko od sznurka. Nawet znalazły się też jakieś naklejki, chyba na te macki i te usta od tego stwora. Dokładnie tak. No to mamy tutaj dokładnie 4 naklejki, czyli nie ma tragedii. Mam tutaj też instrukcję, taka malutka, cieniutka. No, co tu mamy? Mamy pokazane może jeszcze jakieś inne zestawy z tej serii? Czy nie? Nie, spis elementów i te kombinezony od postaci, a samych zestawów z Thora nie ma ich pokazanych więcej. No dobra, to pędzę budować, może pokażę Wam, jak to buduję. Zestaw jest tak mały, że czemu nie?
Moi drodzy, to jeden z tych zestawów, których na pewno nie warto kupić za cenę katalogową. Pomyślmy, 90 zł za 3 minifigurki i jednego potwora, który no, nie jest do końca okazały. No, tak jak podobnie jak w tym zestawie z Eternalsów, są tam zawiasy, możemy odgrywać scenki. Natomiast no nie jest to jakaś super konstrukcja, klocków też jest tylko 156. Jest to dosyć mały zestaw, no nie ma żadnego jakby wyznacznikiem dobrego zestawu nie jest budynek, natomiast no, ta konstrukcja nie jest jakaś super. Natomiast no, te minifigurki są super. Wiadomo, one będą też dostępne w tych innych zestawach z Thora, natomiast jeśli ten zestaw kosztuje 89 zł, ja przed premierą zapłaciłem za niego około 76, to myślę, że jak on zejdzie do, no nie wiem, około 50, no to to będzie wtedy opłacalne, ponieważ no, te same minifigurki, licząc, że taka jedna kosztuje gdzieś około 15-20 zł, no to wtedy będzie się to opłacało. Natomiast no teraz no nie jest to jakiś mega sztos, natomiast figurki, tak jak mówię, mega mi się podobają. Bardzo dziękuję, że zobaczyliście ten odcinek. Mi było przyjemnie <laughs> poskładać ten zestaw i Wam go pokazać. No i dziękuję, że jesteście. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz zostawienia łapki do góry. Tymczasem widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Hej!